Moc, no cóż tu więcej dodawać.
Michał Kwiatkowski, pierwszy tydzień powinien być jego, choć maleńka niepewność tli się, ale jesteśmy optymistami. Zdecydowanie dmuchamy balonik. Żółta koszulka po Lechu Piaseckim, wygrany etap po Zenonie Jaskule i Rafale Majce w ubiegłym sezonie. To są plany Michała Kwiatkowskiego. Ten pierwszy tydzień jest wymarzony dla niego, a w jakiej jest Michał dyspozycji, przekonamy się na pewno już w sobotę podczas jazdy indywidualnej na czas.
With the man in the most beautiful jersey there is, welcome to Utrecht. What do you think when you see all these people?
Oh, it's amazing.
Witamy Cię w Utrechcie.
Thank you. That's nice welcome, and I'm really enjoying the time.
Co myślisz, patrząc na tych ludzi? To niesamowite. Takie powitanie. Dziękujemy bardzo.
You've already showed your jersey in the Netherlands because you won the Amstel Gold Race.
Bardzo się tym cieszymy. Już w Holandii pokazywałeś swoją koszulkę, wygrywając Amstel Gold Race.
Is there a chance maybe on Saturday you win again?
Czy zobaczymy, czy jest szansa, że w sobotę znów wygrasz?
Uh, there is always chance, but yeah, uh, racing here in Holland is always uh, gives me motivation and uh, memories.
No, szanse są zawsze.
So uh, let's hope that will be good, successful day for us here, and the race will
Jazda w Holandii daje mi specjalną motywację, mam stąd do, dobre wspomnienia i mam nadzieję, że tutaj, że ta jazda w, tutaj w Holandii, w Utrechcie będzie do, dobra dla
will be good for our team at Quick-Step. So let's hope that uh, we will enjoy it.
Thank you. I have a question on the screen
całej naszej ekipy.
She was
from one of for one of you guys.
No, pytanie internetowe, znaczy nie, internetowe.
So where are you from?
Uh, I'm from the Czech Republic.
Oh, and there are two famous riders in the bunch, eh? Kreuziger and Stybar.
Uh, yes, they are.
Czeszka, Holandii.
Uh, Volcanic as well.
Yeah.
A.
Do you have a question for one of them?
Kreuziger, Stybar, także Koenig.
Uh, yeah, I have a question uh, for Zdeněk Štybar.
Czy masz pytanie dla, do któregoś z nich?
Uh, and the question is, uh, how does he feel uh, here?
Do Zdenka Sztybara.
Because uh, it was uh, his big dream to compete uh, in Tour de France. So how does he feel?
Well, how do you feel?
Jak się czuje przed tym wyścigiem?
Uh, very good, thank you.
Bardzo dobrze, dziękuję.
That's a short answer. I didn't think she expected that, but um, how do you feel riding the Tour de France?
Krótka odpowiedź. Nie wiem, czy tego się właśnie spodziewała.
Yeah, it's uh, for me for first time, so uh, I'm really excited about this race.
To mój debiut w Tour de France.
It was always uh, kind of cycling dream for me, and uh, now I stand here, so I really look forward.
Jestem bardzo podekscytowany. To było zawsze moje kolarskie marzenie. Teraz jestem tutaj, więc no, czekam na to, co się wydarzy.
Good luck, good luck. Uh, looking now for uh, one of your main riders, of course. I have here Mister Mark Cavendish from the
No a czyżby Cavendisha? Nic się nie spytano?
Jest,
Isle of
dwadzieścia pięć
jest.
Man.
wygranych etapów.
Mister Mark Cavendish.
Mark, uh, unfortunately you crashed out out of last year's uh, Tour de France. Are you back to take revenge?
E, wy, wywróciłeś się. W ubiegłym roku musiałeś się wycofać.
I think it's any revenge. It's Tour de France. It's the biggest, one of the biggest sporting events on the planet.
Chcesz się zrewanżować.
So uh, I think to, to win one stage in anybody's career is a big thing.
Nie ma co mówić o rewanżu. To jest jedna z największych imprez sportowych na świecie.
So yeah, we're here, Etixx Quick Step here with a strong team, and uh, you know, we like to win throughout this year's Tour de France.
Wygrać tu jeden etap to już jest wydarzenie w karierze każdego sportowca. Przyjechaliśmy bardzo mocną ekipą i chciałbym oczywiście wygrywać w tegorocznym Tour de France.
Thank you, Mark. Uh, I'll back to um, the man we expect to see on Saturday, Tony Martin, ladies and gentlemen.
No i Tony Martin, którego, na którego start w sobotę czekamy.
Panzerwagen. Have you already looked on, um, on the internet how the course goes?
Panzerwagen. Czyli czterech z Etixxów było przepytywanych, to na razie rekord.
I was already live on the course.
Tak.
Uh, not everybody was happy about it, especially the bus drivers, but uh, I survived, and uh, yeah, I'm happy with the with the with the road.
Przejechałem już trasę, nie wszyscy się z tego ucieszyli, szczególnie kierowcy autobusów, ale przeżyłem.
Um, it's not uh, too short, and I really liked it.
To jest cały Tony Martin, Tomku, wiesz? Słyszałeś, tam ci mówili, jutro pojadę trasę,
So
Tak.
coś tam. A Tony Martin już ją przejechał, on już ją dobrze zna, nieważne autobusy, nieważne to, co się dzieje.
The turns are good because I saw some sharp uh, benders. Okay?
No, jedyna czasówka musi ją wykorzystać.
Yeah, it looks okay. It depends on how the barriers are, but uh, For the moment, I'm fine. Yeah.
We'll see this guy certainly on Saturday, ladies and gentlemen.
Tutaj ostro za zakręty, mi zależy, jak będą ustawione barierki, ale na razie trasa mi się podoba.
Tony Martin and the rest of the guys from Etixx Quick-Step.
Wilfried Peeters, Davide Bramati będą dowodzić drużyną Etixx Quick-Step. Nasze Michały, jak widać, uśmiechnięte, my się też z tego cieszymy. A może Rigoberto Uran nas zaskoczy, Tomku? Giro nie, nie poszło tak, jak miało pójść. Może odpali na Tour de France.
No, na papierze kandydat do dziesiątki góra.
Voyage off to Paris. They go on Saturday.
Już na podium się ciężko będzie wcisnąć, ale na szczęście to jest Tour de France, który trwa trzy tygodnie i nie jest to rywalizacja.
And we're welcoming our next team from Germany. Właśnie.